Między ósmym a piętnastym maja, jak co roku, bibliotekarze świętują Tydzień Bibliotek. Świętujemy zawsze razem z naszymi czytelnikami i rozpoczynamy ósmego maja o godzinie piętnastej pod fontanną w Parku Popiełuszki, w Parku Księdza Jerzego Popiełuszki. Spotykamy się z czytelnikami, z wszy-, z wszystkimi przyjaciółmi biblioteki i zapraszamy do wspólnego spaceru, rajdu czytelników i bibliotekarzy. Przejdziemy nad Nysą Łużycką, ścieżką edukacyjną, będziemy czytać, opowiadać o historii Zgorzelca, a naszym celem tego rajdu jest biblioteka multimedialna przy ulicy Orzeszkowej trzydzieści A. Chcemy naszym czytelnikom i wszystkim, którzy jeszcze nie widzieli tego miejsca, tej nowej filii biblioteki, pokazać właśnie multimedialną, popkulturalną bibliotekę w Zgorzelcu. Zapraszamy także czytelników osiemnastego maja do Miejskiego Domu Kultury. Odbędzie się tam uroczysty finał konkursu literackiego Zgorzelec Moje Miasto, Moje Życie. I punktem takim uroczystym, ozdobą tego wydarzenia będzie koncert, y, pieśni Leonarda Cohena w wykonaniu, y, pana Adama Tomaszewskiego, który był w latach sześćdziesiątych uczniem liceum imienia Braci Śniadeckich. I jeszcze jedno ważne wydarzenie, y, organizowane przez bibliotekę to dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej spotkanie z, a, z Pawłem Arkadym Fiedlerem, który jest wnukiem słynnego podróżnika i prozaika Arkadego Fiedlera. Przejechał Afrykę, Azję i Europę małym Fiatem sto dwadzieścia sześć P i opowie to dla nas na tym spotkaniu o godzinie siedemnastej.
W maju tego roku chcemy się włączyć w tę taką ogólnoeuropejską akcję pokazywania muzeów w takiej niebanalnej formie, kiedy są inne rozmowy, inna atmosfera. Szczególnie na Stalagu osiem A proponujemy przejście przez teren, przez część właściwie tego terenu, co może bardziej może przemówić do zwiedzających, więc najpierw będzie krótka opowieść tutaj w centrum, pokazanie filmu, takie przygotowanie, prawda, do, do tego zwiedzania, a potem przejście poprzez te ścieżki, które zostały opracowane, gdzie są te skulptury metalowe mówiące o symbolice, w tym wypadku Mesjana.
Centrum Pamięć, Edukacja, Kultura i Nyski Festiwal Filmowy. Więc dziedzina kultury bardzo poważna. Bardzo się cieszymy, że będziemy mogli pokazywać te ambitne filmy. Te, mamy nadzieję, że filmy te zgromadzą i publiczność niemiecką, i polską, obydwu miast. I że będą też taką podstawą do pewnego, pewnej wymiany poglądów i, i informacji o obydwu społeczeństwach i o ich kulturze. Myślę tu na przykład o Wałęsie, prawda? Ale jest film, na który się szczególnie cieszę, bo będzie to jego premiera w Zgorzelcu, Wir Juden aus Breslau, czyli my, Żydzi z Wrocławia. Więc z całym sercem zapraszam wszystkich na premierę tego filmu.